W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. 3 listopada, pierwsza niedziela listopada. I te czytania. I nasza droga do Emaus. Sprawa jest prosta. Proste pytanie i prosta odpowiedź. Kogo kochasz? Kogo kochasz całym sercem? Kto jest numer jeden w twoim życiu? Czy Bóg? Od Niego wyszliśmy i do Niego wszyscy zmierzamy. Za nami 1 listopad, 2 listopad. Kogo kochasz? W pierwszym czytaniu z tej niedzieli, z Księgi Powtórzonego Prawa, końcówka tego czytania, przeczytam ją na głos. Słowo Boże dobrze jak się czyta głośno. Jak się czyta Słowo Boże z Pisma Świętego, rozważa dobrze też jest czytać Słowo. Ono inaczej dociera, tylko po cichu. Czytać oczami. Ale czytane jakby zmienia, jeszcze inaczej brzmi, jeszcze inaczej do nas dochodzi. Przeczytam. Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jedynie. Będziesz więc miłował Pana Boga Twego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich swych sił. Pozostaną w Twym sercu te słowa, które ja Ci dziś nakazuję. Oto Słowo Boże. Bez miłości się nie da żyć. Kogo kochasz? Kto jest na pierwszym miejscu? Bóg. I ten psalm to odpowiedź. Oby się stała moją i Twoją odpowiedzią. Miłuję Cię, Panie, mocy moja. Panie, opoko moja i twierdzo mój wybawicielu. Cały psalm jest odpowiedzią na to pytanie. Miłuję Cię, Panie, mocy moja. Panie, opoko mojo i twierdzo mój wybawicielu w tych czasach, w jakich jestem. Miłuję Cię, Panie, mocy moja. Panie, opoko moja i twierdzo mój wybawicielu. Miłuję Cię, Panie, mocy moja. Panie, opoko moja i twierdzo mój wybawicielu. Amen.